Witajcie w naszej dzisiejszej analizie. Tym razem bierzemy na warsztat materiały źródłowe do kampanii R P G Półmrok. Spróbujemy, no, wygryźć się w jej strukturę, fabułę
Tak, mamy tu fragmenty podręcznika kampanii, bardzo szczegółowe. Opisują przygody, postacie, miejsca. Chcemy zobaczyć, jak to wszystko działa razem, jak wprowadza graczy w ten świat.
i zwłaszcza te, powiedzmy, mroczniejsze aspekty, wątki przestępcze w mieście Grad.
Dokładnie. A co ciekawe, kampania od razu rzuca graczy na głęboką wodę. Ich postacie, B G, są zupełnie nowe w Gradzie.
Tak, źródła podkreślają, żadna z postaci nie pochodzi stamtąd ani nawet z okolicy. Są obcy, odkrywają miasto razem z graczami.
To fajny zabieg, buduje napięcie, tajemnicę. Grad staje się zagadką. Ale zanim przejdziemy do intryg, yy, kim właściwie mogą być ci bohaterowie? Podręcznik daje kilka opcji, prawda?
Tak, kilka profesji startowych. Z konkretnymi zaczepkami. No to co? Rozpakujmy te opcje. Materiały sugerują, że postacie mogły się poznać już w drodze do Gradu.
Co pomaga zbudować drużynę, jasne. Ale zanim o profesjach, ważna rzecz techniczna. Waluta.
A, tak, cekiny i grosze.
Cekiny to złote dukaty, grosze to srebrne. I stoka groszy to jeden cekin. Warto pamiętać, bo nagrody, ceny, wszystko w tym będzie.
Dobra uwaga.
A wracając do postaci, wszystkie łączy jedno. Grad to dla nich terra incognita. Może słyszeli jakieś plotki, ale no nic konkretnego. Muszą odkrywać sami.
Okej. Pierwsza opcja – żołnierz lub żołnierka. Podręcznik podsuwa, że mogli poznać kogoś z drużyny na statku do Gradu.
Może innego żołnierza, ale, co ciekawsze, czarodzieja albo łotra. Jest nawet nazwa statku. Syrena.
O, syrena jeszcze wróci, prawda?
Tak, tak, to ważny element. Od razu widać, jak kampania próbuje tworzyć powiązania między postaciami. A co z łotrem? Łotrzycą.
Tu tło jest, no, bardziej szemrane. Kryminalna przeszłość, ucieczka z Latium. Grad to dla nich może być nowy start, ale przeszłość może ich dogonić.
I oni też mogli kogoś spotkać na statku. Żołnierza, albo może kapłana.
I mają mały bonus na start. Jeśli postać ma pewne umiejętności, doliniarstwo, eskapologia, hazard, otwieranie zamków na poziomie jeden lub wyższym, mogą spróbować ograć współpasażerów w kości.
To co?
Wygrana to K sześć razy poziom hazardu w groszach, srebrnych dukatach. Zawsze coś na początek.
Niezły start. A czarodziej, czarodziejka, świeżo po kolegium.
Mają wybór. Albo płatne pięcioletnie praktyki, albo specjalne zadanie od Akademii. I fundusze na start.
To drugie brzmi bardziej jak przygoda.
Zdecydowanie. I znów możliwość spotkania żołnierza lub łotra na statku. Widać ten schemat tworzenia relacji od początku.
Tak, ewidentnie. A kapłani?
Kapłanki.
Około dziesięciu lat w świątyni, ale mało doświadczenia w, powiedzmy, samodzielnym życiu. Podróż do Gradu to często ich pierwsza wielka wyprawa. Kulty wiążą z nimi duże nadzieje.
Ale tu jest ciekawe zróżnicowanie, zależne od bóstwa.
Dokładnie. Weźmy kapłana jedynego Boga. Materiały mówią, że to tylko mężczyzna.
Mhm.
Może dostać dodatkową kasę od kapitana statku, K sześć razy dziesięć groszy. Za błogosławieństwo, jeśli widać jego amulet.
Niezłe.
Już z morza widzi wieżę swojej katedry w Gradzie. Ma konkretne zadanie od przełożonych. I też mógł poznać kogoś na statku, żołnierza Łotra.
A kapłan Dandalosa? Albo kapłanka?
Oni dostają od kapitana K sześć cekinów, złotych, za zapewnienie przychylności bogów.
Ho, ho, ładnie.
I zabawny detal, kapitan odradza im tawernę Rapana, nie dlatego, że jedzenie złe, ale towarzystwo wulgarne.
Haha, dobre.
Ale daje wskazówkę, pytać starego marynarza Lupie o dom Dandalosa i oczywiście możliwość poznania innych B G na statku.
Czyli znowu powiązania. A ostatnia opcja kapłańska. Baal z Zingurratu.
Otrzymują dodatkowe sześć K sześć cekinów, ale w formie weksla, do zrealizowania w ciągu sześciu K sześć dni.
Gdzie?
W prywatnym domu bankowym Helmuta Brauna. To od razu wprowadza kolejną postać i miejsce.
I to ważną postać, jak się okaże.
Tak, wiedzą też, że w Gradzie nie ma świątyni Baala. Ich misja jest bardziej szpiegowska. Zebrać informacje o Augustie Faro, tym kapłanie jedynego Boga, i przekazać je niejakiemu Raddinowi, kapitanowi statku handlowego, pod koniec cyklu.
Aha.
No i mogli poznać żołnierza lub łotra na statku.
Czyli już samo tworzenie postaci daje masę haczyków, potencjalnych konfliktów, indywidualnych celów. To nie jest drużyna przypadkowych osób.
Zdecydowanie. Kampania od początku buduje grunt pod skomplikowaną fabułę, relacje wewnątrz grupy, potencjalne tarcia.
Świetny fundament. Widać, że to ma być opowieść o odkrywaniu tajemnic, o relacjach, a nie tylko o, no niesz, czyszczeniu lochów.
No dobrze, to przejdźmy do samej fabuły. Jak się zaczyna?
Klasycznie. Karczma.
Oczywiście. Jaka tym razem?
Pod czerwonym kurem. Lokal średniej klasy, sympatyczny właściciel Emilio, postacie są nowe, ale traktowane przyjaźnie. Nawet przez służącą Zitę.
To miejsce na oddech, na interakcję między postaciami, tak? Pogłębienie relacji z drużyny.
Dokładnie. I wtedy, gdy już się trochę rozgoszczą, e, pojawia się zlecenie.
Ktoś ich obserwuje?
Tak, grupka dobrze ubranych miejscowych.
Kupców?
Po chwili podchodzi jeden, Giovanni Pescatore.
Ej, co chce?
Prosi o pomoc. Mówi, że jego nastoletni syn, Tommaso, lat czternaście szesnaście, i czwórka innych dzieci radnych zaginęli dwa dni temu.
Dzieci radnych. Tych wspierających rozwój miasta, jak twierdzi?
Tak mówi Giovanni. Ostatnio widziano ich przy starej kopalni za miastem.
Ale Coś tu nie gra, prawda? Mówiłeś, że on nie jest do końca szczery.
No właśnie. Na początku mówi tylko o zaginięciu, ale materiały wskazują, że jak się go przyciśnie, udanym testem umiejętności społecznych, gawędziarstwo czy obycie, to przyzna, że podejrzewa porwanie dla okupu.
Dlaczego to ukrywa? Boi się paniki? Czy czegoś innego?
Dobre pytanie. To od razu budzi podejrzenia. Co on kombinuje? Jaka jest stawka?
Oferuje jeden sekin na głowę za odnalezienie dzieci żywych i chce, żeby ruszyć natychmiast.
Można próbować negocjować. Podręcznik mówi o dodatkowych trzech cekinach na nocleg w karczmie.
A on sam, jego towarzysze, nie idą.
Nie. Tłumaczą się interesami, rodziną, strachem. Trochę wygodne, nie?
Mhm, a co ze sprzętem?
Giovanni niechętnie wskazuje skład towarowy niejakiego Jurgena Klopę, ale ostrzega drogo i towar z drugiej ręki.
Czyli od początku kieruje graczy w stronę tej bardziej szemranej części miasta.
Dokładnie. To nie jest tylko zrozpaczony ojciec. On gra w jakąś grę. A Klopę to klucz do świata przestępczego Gradu.
I tu kampania naprawdę zaczyna pokazywać pazury, prawda? Te wątki kryminalne, postacie, które będą wracać. Zacznijmy od tego Klopego.
Jego skład towarowy jest między bramą rzeczną a bramą furmanów. Opisany barwnie. Łysy grubasek, sztuczny uśmiech.
Taki typowy, nie?
Tak, ale ma pomocnika, półolbrzyma Dudego. Mięśnie. I sam Klopy nie jest bezbronny, ma kuszę pod ladą.
Czyli lepiej z nim nie zadzierać. Coś jeszcze o nim wiemy?
Widziano go u skryby, Donato Marconiego. To kolejna postać, która okaże się ważna. Kolejne powiązanie.
A na ulicach miasta można spotkać kogoś jeszcze?
Tak, jest Pietro zwany Flaszką. Sprzedaje jakieś podejrzane mikstury, amulety. Podobno działają o połowę słabiej. Czarodzieje łatwo rozpoznają fałszywki.
Taki drobny oszust, wydawałoby się nieszkodliwy.
Tylko pozornie. Późniejsza przygoda, Pietro zwany Flaszką, odkrywa, że on należy do szajki. Gangu, który okrada bogatych kupców.
Czyli co, on robi rozpoznanie?
Dokładnie. Zostawia znaki na domach. Bezbronny właściciel nadaje się do rabunku, już obrabowany. Gang działa w Nowiu. Są tam też typy jak Zakąsik, Macher, Wiewiora.
A co robią z łupami?
Często trafiają do Lombardu Anselma Paszata. I tu wchodzi korupcja.
Straż miejska?
Tak, dwóch strażników, Malik i Basilio, skorumpowani. Podczas włamań gangu oni akurat patrolują okolice, odwracając uwagę innych. Systemowe zepsucie.
Zaczyna się rysować cała sieć. Lombardzista Paszat.
Jest powiązany z Zitą, kelnerką z Czerwonego Kura.
Tą miłą na początku.
Niemożliwe, ona szpieguje.
Podsłuchuje gości, zwłaszcza tych związanych z Giovanni Pescatore, przekazuje info Paszatowi.
A Paszat komu?
Spotyka się z Jurgenem Kloppe i Ettore Glacą w tawernie Rapana. Tam dzielą się informacjami. Mamy zorganizowaną siatkę z oczami i uszami w różnych miejscach.
Ettore Glaca? Mówiłeś, że to ważna postać? Szermierz.
Najlepszy w gradzie, jak mówią, budzi postrach. Zabił kiedyś szlachcica Federico del Monte w pojedynku, ale uniknął kary.
Jak?
Prawdopodobnie dzięki protekcji radnego Leona Ringeryla, rywala tego del Monte. Glaca to człowiek Ringeryla. Jest groźny, ale też ostrożny, wyrachowany.
Niesamowite. Od zaginięcia dzieci przez kupca, sklepikarza, oszusta, skorumpowanych strażników, pasera, szpiengującą kelnerkę, aż po zabójczego szermierza chronionego przez radnego.
Tak, to tworzy bardzo gęstą atmosferę. Grad to nie jest słodkie miasta fantazji. Problemy są głęboko zakorzenione w strukturze władzy, w społeczeństwie.
Dobrze, a co dalej z przygodami po tej pierwszej z kopalnią?
Potem gracze trafiają na trop zaginięć związanych z wiedźmą Raganą, na Wiedźmym Szczycie. Tam też jest walka z potworami, wielkimi pająkami, czarnymi wdowami.
Czyli trochę klasycznego fantasy też jest.
Owszem, ale trzecia przygoda znów wraca do intryg. Poszukiwania Angusa, syna kowala Hermana Brocha.
I co się okazuje?
Angus widział coś, czego nie powinien. Glacę płacącego jakiemuś obcokrajowcowi przy magazynach. I zaraz potem został porwany.
I uwięziony gdzie?
W piwnicy Jurgena Kloppe. To bezpośrednio łączy Glacę z porwaniem i podejrzanymi transakcjami. Spisek się zagęszcza.
Czwarta przygoda brzmi jak e, polowanie na potwora morskiego.
Tak, gigantyczny rekin Krwawa Mary terroryzuje statki. Gracze płyną na syrenie.
Tej samej.
Dokładnie. Ale rekin to tylko przykrywka. Bosman Hugon planuje bunt. Chce przejąć statek. Trzeba walczyć i z rekinem, i z buntownikami. A list znaleziony przy Hugonie może wskazać na jego mocodawców.
Czyli znowu nic nie jest proste. A co dalej? Jakie jeszcze sekrety kryje Grad?
Przygoda szósta to śledztwo w sprawie bankiera Helmuta Brauna, tego od weksla dla kapłana Baala.
I co z nim?
Okazuje się wilkołakiem.
Co?
Tak, i to on zabił tych skorumpowanych strażników Malika i Bazylia oraz inkwizytora Waltera Kerlingera, który za bardzo węszył, ale podobno w samoobronie.
Znowu ta moralna niejednoznaczność. Nawet wilkołak nie jest tu czystym złem.
Właśnie.
A ósma przygoda. Konfrontacja ze skrybą Donatoni Marconim, tym, u którego widywano Klopego.
Co z nim?
Nekromanta. Potężny, ma grymuar Immortalitatis. Co ciekawe, gracze mogli znaleźć tę księgę wcześniej, nie wiedząc, co to jest.
I do czego to prowadzi?
Do katastrofy. Przygody dziewiąta i dziesiąta to trupia gorączka, plaga zombie wywołana przez Marconiego, ogarnia całe miasto.
Czyli działania graczy, ich śledztwa mają ogromne konsekwencje.
Tak, to pokazuje, że ich wybory naprawdę kształtują losy Gradu. A w centrum tego wszystkiego
Leon Ringeril, radny.
szef półświatka, pająk w centrum sieci. Materiały sugerują nawet, że jego długowieczność wygląda młodo, a ma ponad sześćdziesiąt lat, może być nieludzkiego pochodzenia. Jakaś starożytna krew.
I on nie siedzi bezczynnie, prawda? Próbuje pozbyć się bohaterów.
O tak, siódma przygoda to jego plan. Próba otrucia przez Zitę w karczmie albo zasadzka podczas święta środka lata.
Jakie otrucie.
Czymś, co paraliżuje i symuluje śmierć. Bohaterowie mieliby trafić do kostnicy grabarza Knuta, a potem na stół sekcyjny. Sparaliżowani, ale świadomi.
Okropne. Co za bezwzględność.
Pokazuje, z kim mają do czynienia. Ringeril to główny antagonista, pociągający za sznurki w całym mieście.
Podsumujmy. Mamy kluczowe miejsca. Karczma pod czerwonym kurem start. Plotki, Zita. Skład Klopego. Interesy. Więzienie. Dom Dandalosa. Hazard. Info. Tawerna Rapana. Spotkania półświatka. Bank Brauna. Finanse. Sekret. Dom pogrzebowy Knuta. Kostnica, intryga Ringerila.
Galeria postaci, zleceniodawca Giovanni, trybiki jak Klope, Flaszka, Pasztat, Zita, egzekutor Glaca, mózg Ringeril, postacie z sekretami jak Brown i Marconi, potencjalni sojusznicy jak Kowal Broch i jego syn Angus, nawet uczciwi strażnicy jak Hagert Rossi. Cały ekosystem.
Nie ma wątpliwości, kampania wrzuca graczy w sam środek bagna. To nie jest prosta walka dobra ze złem.
Zdecydowanie. To opowieść o przetrwaniu, odkrywaniu prawdy w mieście przeżartym korupcją, zdradą, mrocznymi sekretami. To właśnie te elementy kryminalne, korupcja, ukryte tożsamości, moralna szarość, to wyróżnia tą kampanię.
Czyli co, jeśli ktoś chce to poprowadzić albo zagrać, musi być gotów na świat, gdzie nikomu nie można ufać do końca.
Tak. I gdzie decyzje mają realne, często trudne konsekwencje. To fascynujące połączenie fantazji z atmosferą noir, zdrada, intrygi, zepsucie. To zmusza do myślenia, do analizowania motywacji.
Na koniec zainspirowałeś mnie tą wzmianką o adaptowaniu historii. Jak myślisz, te główne tematy półmroku, korupcja elit, zdrada, walka o przetrwanie w mrocznym mieście, jak one mogłyby zadziałać w zupełnie innym settingu? W kosmosie, w czasach prohibicji, Co sprawia, że taka mroczna opowieść jest tak wciągająca?
To dobre pytanie. Może właśnie ta uniwersalność walki z ukrytym złem, ta niepewność, komu ufać, to rezonuje niezależnie od scenografii.
Coś w tym jest. Dziękujemy za tę podróż przez zakamarki Grunajdiksu i kampanię Półmrok.